Chciałbym wszystkich powitać na siódmych dniach kukurydzy hodowli farmsaat Polska oraz lokalnego farmpartnera Agro-Team Klusko Dariusz. Jesteśmy w zagłębiu uprawy kukurydzy na ziarno w Polsce.
Odmiana Farm Murphy V O dwieście sześćdziesiąt na ziarno, dwieście sześćdziesiąt na kiszonkę, typ ziarna flint łamany na dent, kolba w pełni wypełniona, do dwudziestu dwóch rzędów w obwodzie. Świetny wybór, nasz bestseller.
Farmoritz jest to czarny koń w plonowaniu i zdrowotności. Odmiana z ogromnym potencjałem plonowania, bardzo wysoki stay green, wysoka zdrowotność i odporność na choroby. Kolba typu flex. W obecnej chwili jest to jedna z najbardziej pożądanych odmian na rynku kukurydzy.
Znajdujemy się przy odmianie Farmiller V dwieście pięćdziesiąt, odmiana wyhodowana pod cele młynowe bądź też grysowe. Spełnia wzorowo wszystkie warunki ziarna na cele spożywcze. Wysoka zdrowotność roślin na średnie i lepsze stanowiska, czołowe wyniki badań Coboru i P Z P K w dwa tysiące dwudziestym roku.
Przed nami jeszcze dużo pracy. Jeżeli patrzymy na te wyniki, to znaczy na przyszły rok szykujemy się do bicia rekordu i zrobimy wszystko, żeby pobić rekord z roku dwa tysiące dwudziestego.
Dlatego właśnie robimy takie badania jak tutaj, gdzie mamy dwanaście odmian. Tych lokalizacji w Polsce jest bardzo dużo, bardzo dużo ważeń i dajemy właśnie takie narzędzie naszym farmpartnerom, ale też narzędzie dla naszych klientów, że mogli zobaczyć naocznie, stwierdzić, że jednak i są duże różnice odmianowe.
Farmrock jest to mieszaniec trójliniowy z przeznaczeniem ziarno, biogaz, kiszonka. Jest dobrą alternatywą dla pól o słabej kulturze, ale pomimo to, że jest to odmiana budżetowa, nie zawiedzie nikogo z tym plonowaniem i zdrowotnością.
Umiejętność rządzenia to umiejętność podejmowania szybkich decyzji. Jeżeli prześledzisz ten rok, to kto podjął szybkie decyzje, ten wygrał. Życzę Wam, żebyście takie decyzje w tym roku podejmowali i zakupowali nasiona hodowli farmsaat, póki jeszcze są.